Prezentuję gołąbka o numerze dziesięć zero dziewiętnaście. Jest to nakrapiana samiczka, która wywodzi się z, z, z samca dwieście siedemdziesiąt siedem, który jest synem z oryginalnego gołębia od Justone i siostry Eliota. No ten dwieście siedemdziesiąt siedem, bardzo, bardzo fajny lotnik. O wiele, wiele konkursów w, w, w pierwszej dziesiątce jako roczny, myślę, że pięć albo sześć. Także gołąb, który, który w pięćdziesiątce latał w tym sezonie u mnie. E, co to mogę? Siostra, siostra Eliota również, również cztery jedynki ma numer, która, która też już dała fajnego lotnika. Także no, no w postaci tego dwieście siedemdziesiąt siedem, także no super, te dwieście siedemdziesiąt sześć, jego brat również był fajny, ale zginął mi na, na siedemsetce. Matką tego gołębia jest oryginalna samica z hodowli Jarka Szczepaniaka i Zenona. Samica, samica, która również bardzo dobrze lata. Także polecam, super gołąb do hodowli.